Jak widać w Radomiu przy gmachu Komisji Województwa Sandomierskiego, czyli obecnym Urzędzie Miejskim, nie koszą i dobrze. Już zdążyły przekwitnąć mlecze, także dano im szansę. Skowronki, przepraszam, stokrotki kwitną przez cały rok. Na niedługo będą kwitły szczawie. Tu już widać. No i jaskry się pojawiły. Bardzo piękny element. Na takich trawnikach miejskich zazwyczaj nie do zobaczenia, dlatego że najczęściej są po prostu koszone. A w tej chwili piękny pożytek dla pszczół miejskich. Zaczynają się wykłaszać trawy, kostrzewy. O, jest i kupkówka, Dactylis glomerata. No, ale mamy też tutaj jakieś gatunki obce, inwazyjne. No jest trochę. No, ale też jest nalot, jak widać, drzew.